Nie chcę tańczyć, skurwysyn. Jakaś jest zajebista, zamknij mordę. No. Tak myślałem. Wypierdalaj z tym Ewą. Ctrl C, treści na kanale. Już sekundę, widzowie, teraz zadziała. Nie zadziała. Autentycznie coś się zepsuło z YouTube'em na komputerach. To nie zależy ode mnie. Nic nie widzę. Ja wam... Nie mogę wam ekranu pokazać. Nie wiem, co się dzieje. Naprawdę nie mam pojęcia, co się może dziać. Jak wchodzę w YouTube'a, to mi wyświetla w ogóle... Nie, YouTube wtedy działa normalnie, no bo mam teraz jest normalnie wszystko ustalone. YouTube. O! Nie działa. Ładują się filmy i pokazuje mi się coś bardzo dziwnego. Odkrywaj, subskrypcja, biblioteka. Nie wiem, o co w tym chodzi. Jakbym miał włączonego YouTube'a na telefonie, tylko jakiegoś upośledzonego. Nie wiem, naprawdę nie mam pojęcia. YouTube mi się zjebał i to nie zależy kompletnie ode mnie. Czy YouTube się spierdoli? Musiałbym zresetować kompa, ale już mi się nie chce. I to się wszystko dobrze się kurwa ładuje. Wszystko sportowe, gry Grand Theft Auto Online, nawigacja wstecz, YouTube, szuka jakiś kurwa, nie wiem, o chuj chodzi. Przysięgam wam, jakby... Konto, mój kanał, YouTube, przełącz konto, wyloguj się, prześlij opinię. Jakbym kurwa teraz przesłał opinię. Kurwa na Twitcha się zaraz zaloguję, to będzie moja kurwa opinia. Nie, ja wam wyślę. Ja wam na Discordzie, widzowie, wyślę. Z telefonu. W tym momencie wam wysyłam, co się dzieje.
Gdy włączam YouTube'a, mam coś takiego. Wysłałem na pisanko. Nie wiem, o co chodzi i wy też raczej nie będziecie wiedzieć. Wątpię. Kurwa mać, kable mi się jebią. No. Więc nie wiem, czy widzieliście, ale no to nie jest normalne. Tipply. Musicie wysłać mi donate, żeby się ze mną porozumiewać. Może byłem w innej. Nie włączyłem piosenkę i... Mata Pata reakcja wpisałem, znaczy, bo wyświetliło mi się, normalnie się piosenka włącza i wszystko jest spoko, ale nagle mi wypierdala tego samego gówna. Nie wiem, nie, Mata się zjebał. YouTube się zjebał. Algorytm YouTube'a jak zwykle kurwa pokazali zajebistą robotę i spierdolili YouTube'a. Jak ja naj... Dobra. Wchodzę na YouTube'a przez telefon. I tyle, to będzie najniewygodniejsza kurwa. Dobra, jestem. Żebrak jakich mało. <laughs> No, trochę tam. Cześć, Sara. Cześć, Wrotę. Cześć, Feniks. Pompa, twój pies, wiem, możesz na kanał iść. Nie widziałem. <laughs> Nightbot, zostaw kurwa Wrotę. No dawaj Pampa, dawaj deala dla mnie. A my czekamy na Grabsona.
Bo byłem na wyjeździe, potem mi się PS zjebał i no nie miałem jak nagrywać. Teraz wrócił i możemy grać. Przepraszam, już będę dla was, codziennie będę dla was streamował. Wszystko dla pieniążków. Ha, ciekawe, skąd masz tego skina, skurwysynie. Grabson. Chłopa nie ma. Kuba. Ale ja pompa mam Spotify'a. <laughs> Nie potrzebuję, ale dziękuję. Cześć, iJazz. Ty, czy tylko ja nie słyszę Kuby? Nie, Grabson nic nie mówi. Nie, nad to sam. Chciałbym mieć. Kuba, nie słychać cię. Wydaje mi się, że coś tam mówisz, ale zajebiście słabo. Weź sobie podgłośnij. Nie, nie słyszę cię. Bullshit. Dokładnie. Ale budził bullshit oszukana. No sorry. Możesz mi po prostu. No ja mówię cały czas, idioto. Ta, bardzo chętnie, iJazz. Dobra, inaczej, bo chłop sobie, nie wiem, bawi się. Ty, może jestem wyciszony. Online. Czat głosowy. Słychać mnie teraz lepiej? Kuba, jesteś? Kuba, skurwysynie. A kurwa, słyszę cię! Tylko słyszę cię, jakbyś był w pokoju obok. Za krzakiem jakimś. Stary, weź sobie podgłośnij ma mikro. To się dzieje, że takie problemy masz. Problemy mam, gang wrocławski mnie napadł. Dostałem kosę pod żebra, zabrali mi PlayStation, więc poszedłem na roboty z truskawki zbierać w Niemczech i zarobiłem sobie na nowego PS-a i do was streamuję z nowego, już nie dyszącego PS4 FAT. Tak, homunculusami, dokładnie, i zgadzam się z tobą.
Gołodupcami. Grabson, ci nie słyszę, weź sobie podgłośnij mikro, stary, bo weź przybliż mordę. Nadal masz swoją pijacką czykawkę. To usłyszałem. <laughs> Ej, ale stary, weź na streama i zobacz, jak cię słychać. Zarządzaj. Ci nie mogę podgłośnić, a nie wyciszyć, no bo tak się nie da po prostu. Nie możesz dać głośniej sprintu na przykład. Znaczy... Czat głosowy 100%. To byłeś ty? Jak tata Sara? Było krzyczeć, to bym przestała. Ale, <laughs> albo niech gra na tosterze tylko na kompie lub PlayStation. Avestonks, siema, jakiś szatan mnie zablokował, ja wrotę. No cześć, Avestonks. Jak go nie było, tak nie mam. <laughs> Papieżu. Lolak seksualny bez orientacja. <laughs> Pamiętacie wszystko. Cieszę się, że zanim się mnie nie było. Kurwa, 7 osób na streamie. Jaki wielki, wielki powrót kręgla. Zostawiłem was i powróciłem. I kurwa, mnie, nie wiem, czuję się dobrze. Kocham was. Donaty w linku. Muszę spłacić długi. Od kiedy ty masz 160 osób? Od kiedy mam 160 osób? Mam 7 osób, nie 160 osób. Mam 160 subskrypcji. I to nie jest jakoś dobrze, bo ja kiedyś miałem 160 subskrypcji za moich pięknych, świetlnych czasów wakacji rok temu. Subów. Pedał? Pedał. To miałem nad 170 przez pewien czas, ale no tak, przestałem streamować, wyłączyłem się, zacząłem teraz streamować jakoś w czerwcu, w maju. No i teraz całe wakacje codziennie do 4 nad ranem będą streamy z Grabsonem. Siema. O, pan Rak wrócił! Cześć, pan Rak! Co zrobię? Wyrucham ci matkę, Feniks. Albo starego. Zapomniałem, że nie jestem heteroseksualny. Grabson, chcesz zagrać z panem Rakiem? Później zagram z panem Rakiem. Pan Rak to jest najbardziej urocza rzecz na świecie. Jestem heterofobem, dokładnie. Cały czat jest heterofobami. Tak, pamiętam, Avestonks, pamiętam. Nie mam starego. Ja też, Feni. A! To nie wyrucham ci starego, to wyrucham ci wujka albo dziadka. Co jest, Grabson? Ogarnij ten mikrofon swój. Ja ci nie A, resetujesz Fortnite, dobra. To ja czekam. To ja sobie porozmawiam z czatem. Cześć czat, co u was? Jak życie mija?
Mój ulubiony mój subskrybent, czyli Nightbot. Jak tam Sara u ciebie? Sara jest zajebista. Kochamy Sarę. Serduszka. Słucham Feniks, ja tam napiszę serduszko na czacie. Sara jest moim top donatorem. 21 zł na mnie straciła. 21 zł. Wiecie, jak to jest dużo? Napiszę for Sara. Widzisz, Sara, jak my cię kochamy? Kurwa, widzisz mnie? Ja nawet mogę puścić ten filmik gdzieś. Kurwa, to YouTube na kompie nie działa. Kurwa, widzisz mnie? Ej, bo ja na wakacjach jestem, a tak to bym zagrał z tobą. Nie będziesz mógł grać, pan Rak? Zjarałem. Co zjarałaś? Dobrze, ale się dzisiaj na plecach zbadałem i nie bolą. Zjarałaś. A, okej, dobra. Jezus Maria. O, źle, <laughs> źle. Widzę serduszko. Plosie to mój idol. Pan Rak jest zajebisty. Pan Rak, kochamy pana Raka. Pan Rak to jest mój fav. On wspiera ten kanał swoim istnieniem i nie musi wydawać na mnie pieniędzy. Ja go zawsze będę kochał. Jest moim ulubionym twórcą Fortnite na polskim YouTubie. Kochamy cię, pan Rak. Gdybyś był trochę starszy, to bym cię wyruchał. Czemu ci jest przykro, pan Rak? Musisz jebać starą, przyjść do nas, wrócić do swojego domu pięknego i grać z nami Fortnite. Za twoich czasów to chyba Sary nawet nie było. Sara jest cudowna. Uwaga, wielka chwila. Czy będzie słychać Kubę normalnie? Kuba. Kuba. O, znowu go słychać, jakby kurwa się piekł w mikrofon. No, 5 sekund do domu. Dawaj z buta 3 minutki na rowerce. <laughs> Za moich czasów to ja nawet w planach nie było. Kuba, weź może jakiś nowy headset, weź, nie wiem, słuchawy może jakieś. O, się wkurwił chłop. Fortnite to shit, stwierdzam to każdego dnia, ale jednak dalej w to gram. Nie ma to sensu, a jednak. To nigdy nie <laughs> byłam XD. No trochę rel. Kurwa, a co ty PS to twój toster? To nie jest toster. Moja PS to wygląda jak czarna skrzynka i w samolotach są takie i tam nagrywają, co tam piloci mówią. Widzicie, kanał Kręgielo uczy i bawi. I on tak wygląda i ja zawsze jak mówię czarna skrzynka. I powiem wam, kurwa widzowie, że ja trafiłem, nie wiem, była taka akcja teraz, się już skończyło Euro, Forza Italia, imo. I cieszę się, że Włosi wygrali, no bo zajebiście, jebać Anglików. Wolisz typa z rakiem ode mnie? Jesteście tako.
Feniksa lubię bardziej o 5%, bo jest zawsze. Ile ty mi już zdradzasz? Nie zdradzam cię. Nadal cię kocham bardziej, ale pan Rak jest na trzecim miejscu. Od razu po Sarze. No szumi bardziej niż suszarka. Piękny człowiek. Wiem, zgoda. I właśnie... Kurwa, co ty pierdolisz? Nic nie szumi. Oj, znowu cię wkurwił ten Nightbot. Nie możesz dawać emotek, Awestanks. No byłem na wakacjach, mówiłem wam. Byłem na wakacjach, potem się pensję, bo... Ale wam powiem, że trafiłem z taki podkoli, były naklejki, trafiłem Roberta Lewandowskiego i teraz jest przyklejony pięknie do mojego PS-a. I tak świeci. Rakiem zarazi. Wolałbym być rakiem niż kręglem, szczerze mówiąc. Kuba się chyba wkurwił i wyrastuje kompa, ogólnie rzecz biorąc. Marucha. Mam 7 lat, kotku <laughs> 6-9. Siemka, Gder. Jak mam wytworzyć swoje uczucia? Nie wiem, ej kręgiel, rób koszulkę, to kupię. Zrobić koszulkę swoją, zrobić kręgiel shop. Na 100 tysięcy subskrypcji zrobię kręgiel shop. I będę sprzedawał tą kręgle z moimi autografami. <clears throat> Będę wam też się podpisał na swoich kręglach. Co wy na to? No tak. Tylko co jest z tym Kubą do jasnej cholery? Ty, bo tak są donaty, ja wam przypominam, że są donaty, że możecie wspierać ten kanał i może będę częściej na YouTube niż raz na miesiąc. Nie, YouTube jest nadal spierdolony.